Seks grupowy?
No to ty bardziej wiedziałeś niż ja.
Kto to są swingersi?
Nie mam pojęcia.
Ja też nie.
Osoby żyjące bez pary, samotnie.
Czy to są mężczyźni uprawiający striptease?
Nie wiem, mi się kojarzy z jakimiś hipsterskimi rzeczami.
Swingersi? Nie wiem, z jakimś surfowaniem po sieci czy czymś.
Coś z lataniem mi się kojarzy.
W pewnym sensie na boki.
Nie wiem, coś mi się kojarzy chyba z muzyką.
No ja wam podpowiem, że swingersi to są ludzie, którzy na przykład spotykają się w klubach.
Rozbierają się, tak?
Też. I to ma coś wspólnego z seksem.
Aha, no tak.
Seks grupowy?
To chodzą na jakieś imprezy takie panieńskie czy coś takiego i oni tam tańczą, tak?
No to mówiłem o tym, no.
Nie, to są chimpendelsi.
no właśnie, dobra, to już okej.
A to nie
No już masz dwie podpowiedzi, coś co ma wspólnego z seksem i z klubami, czyli kim mogą być swingersi?
Gejami?
A, to są pary, które zgadzają się na tak jakby współżycie z innymi parami?
Takie zamianki, z tego co kojarzę.
Jakie zamianki?
Między parami chyba.
W celach?
W celach prokreacji i tam, nie wiem, wydobycia nowej energii w związku.
Byle nie prokreacji!
Czyli oni żyją razem, ale pozwalają na otwarty związek z innymi parami? To jest coś takiego pokręconego chyba, tak? W ten sposób.
A nie ma później z tego problemów?
No pewnie czasami się zdarzają.
Swingersi to pary, które praktykują aktywność seksualną polegającą na wymianie partnerów. Pary te, zarówno hetero, jak i homoseksualne, najczęściej spotykają się na specjalnie w tym celu zorganizowanych imprezach.